Mordeczki, dzisiaj taki krótki przekaz dla Was. Chodzi o to, że często gubicie motywację i powodem tego jest, że nie śledzicie swoich efektów, nie patrzycie się na swój progres, tylko patrzycie się na innych. I teraz Wam pokażę taką trzydziestosekundową metamorfozę, dosłownie trzydziestosekundową. I zobaczcie, jak to naprawdę jest, więc zobaczycie tu zaraz zdjęcia. Przeważnie porównujecie się do osób tam ze zdjęć na Instagramie, na Facebooku, ale nie zważacie na takie, nie zważacie uwagi na takie rzeczy jak to, że ta osoba na przykład dużo, długo trenuje, to, że e, może wy macie jakieś braki w diecie, w treningu, e, może genetyka po prostu. Ale nawet takie czynniki jak światło. Jeśli zrobisz sobie zdjęcie w złym, złym świetle i później zrobisz sobie w dobrym świetle, to ta sylwetka się całkiem zmienia, już te mięśnie są bardziej uwidocznione. I tak samo e, pozycja, w jakiej stoisz, to wszystko jest ważne, żeby to zdjęcie jak najlepiej wyszło, także e, czasami tylko takimi rzeczami, rzeczami jak światło, inne światło, można naprawdę dodać jakości e, tej sylwetce, także nie można się porównać, porównywać do innych, do innych zdjęć, tylko trzeba się patrzeć na swój progres. Tutaj na tych dwóch zdjęciach, no to no na tym pierwszym zdjęciu to tak się mocno napiąłem, a na drugim wypięłem po prostu ten brzuch. Nie, że tak luźno, ale tak jeszcze przesadziłem i wypiąłem. I zobaczcie, jaka jest w ogóle różnica, nie? Normalnie to też nie mam takiego brzucha jak na tym pierwszym zdjęciu, tylko taki pomiędzy coś. Jak jestem w niekorzystnym świetle, to, to nie widać prawie kraty, także e, mówię, to wszystko zależy. Także docencie swój progres, patrzcie się na siebie, ćwiczcie, nie traćcie tej motywacji, tylko obserwujcie siebie. Jak wy nie widzicie progresu u siebie, no to znaczy, że trzeba coś zmienić. To nie znaczy, że jak nie ma progresu, to nie znaczy, że już się nie da nic z tym zrobić, tylko po prostu trzeba spróbować coś innego, ee, coś nowego i ten progres będzie. Więc mordeczki, do roboty, trzymam za was kciuki, jedziecie z tematem. Pozdrawiam, Albatros, miłej niedzieli.